No i właśnie tak wygląda <laughs> Narodowy Stadion Norweski, ale tutaj nie ma ani... A nie, patrzcie, tam kosiarka jeździ. Jakim cudem, jak to wszystko chyba sztuczna trawa. A nie, tutaj jest sztuczna, a tu jest prawdziwa, ale niemalże nie do odróżnienia. No i takie właśnie te kolorowe trybuny. Pan mnie tutaj wpuścił. Trzy osoby są na stadionie. Człowiek, który właśnie kosi tą naturalną trawę, ale muszę przyznać, że ta sztuczna tutaj na wejściu jest tak idealnie podrobiona, że ja myślałem w pierwszej chwili, że to cały stadion jest właśnie taki ten, <laughs> taki ze sztucznej trawy, a tu naturalna. No i dobra, po lokalizację obiektu zapraszam do opisu. Jeszcze może mi się uda tutaj serię zdjęć zrobić.